Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku na waszym, naszym kanale. Dzisiejszy poranek rozpoczął się, jeżeli chodzi o pogodę, bardzo pochmurnie, długo, długo było ciemno. Teraz widzę, że zaczyna wyglądać nieśmiało, ale coraz śmielej słońce za chmur. Dziś miał być materiał poświęcony zupełnie innej tematyce, ale jak widzicie, no właśnie, jest temat taki, jaki jest. I być może dzisiaj trochę będzie mi się plątał język, bo nagrywam tak dość na gorąco i chyba tak najlepiej zrobić, ponieważ no, poranek przywitał nas bardzo smutną informacją, po ludzku smutną, kiedy zakończył się różaniec, a nasz poranny różaniec, odmawiany tutaj na naszym kanale na żywo od poniedziałku do piątku, kończy się około godziny 7:40. I po tym różańcu dowiedziałem się i wam też przekazałem tę informację, że ks Piotr Sofij dziś o godzinie 7 rano odszedł do domu ojca. Ksiądz Piotr chorował długo, długo i dzielnie walczył na nowotwór, na glejaka. Była to straszna choroba. Ksiądz Piotr bardzo rzadko o swojej chorobie mówił. Piotr, bo właściwie z księdzem Piotrem byliśmy na ty. I często rozmawialiśmy na WhatsAppie. No właśnie. I tu taki od razu może o tym od razu powiem, ponieważ 6 lipca, czyli w pierwszą sobotę miesiąca, ksiądz Piotr napisał do mnie na WhatsAppa, że bardzo chciałby się spotkać. I to jest jakby taka słabość, która towarzyszy mi, która mnie w jakiś sposób pewnie definiuje i pewnie wy też tego doświadczacie w jakiś sposób. I przepraszam, że znowu się pojawia słowo w jakiś sposób. W każdym razie ja do dziś księdzu Piotrowi nie odpisałem, no i już nie odpiszę. I nie odpiszę, tak, ponieważ już go z nami nie ma. A cierpiał bardzo, ponieważ o swojej chorobie nie opowiadał, dlatego ja kiedyś sobie wyszukałem, co oznacza glejak, jak bardzo człowiek cierpi z powodu nowotworu, który tutaj w głowie, prawda, w mózgu się pojawia i niszczy człowieka od wewnątrz. I to jest straszna choroba, z którą wiąże się ogromne cierpienie, ogromny ból. Ksiądz Piotr w ogóle o swojej chorobie nie mówił i wtedy, kiedy na WhatsAppie napisał do mnie 6 lipca i do końca chyba życia po prostu sobie no będę wnosił w sercu ten smutek, że nie miałem czasu, żeby mu odpisać. To jest też, no właśnie, ta słabość pewnie i moja, bo no tak, to nie chciał rozmawiać, bo nigdy tego nie robił, o swojej chorobie. Chciał po prostu, abyśmy się spotkali, porozmawiali o Kościele. Ksiądz Piotr w ogóle, Piotr bardzo rzadko, a właściwie w ogóle, z tego co pamiętam, nie rozmawiał o swojej chorobie, nie mówił o swojej chorobie, tylko ewentualnie prosił o modlitwę, zawsze za tę modlitwę dziękował. Wiecie, że ksiądz Piotr Sofij był związany z naszym kanałem. Jakiś czas temu było z nim spotkanie na żywo w naszych czwartkowych rozmowach. I miały być kolejne nagrania z księdzem Piotrem. Ksiądz Piotr miał poprowadzić rekolekcje adwentowe. Rok temu też się nie udało. Miał również dla nas poprowadzić live'a, w którym miał omówić zagadnienie kremacji, ponieważ na ten temat napisał pracę naukową. Tak, wyobrażacie to sobie? Kapłan chory na śmiertelną chorobę. Kapłan zmagający się ze śmiertelną chorobą znalazł w sobie na tyle odwagi, na tyle siły, żeby napisać pracę naukową na temat kremacji. Chciał nam o tym opowiedzieć 1-2 listopada. W tamtym roku się znowu nie udało. No i już się nie uda no i już się nie pojawi. A przecież często się pojawiał w naszych sercach ksiądz Piotr, bo nie pamiętam różańca, w którym byśmy nie wspominali księdza Piotra i w jego intencjach, w intencjach jego bliskich się nie modlili. Składam naprawdę szczere i płynące prosto z serca kondolencje i Justynie, siostrze księdza Piotra i całej rodzinie księdza Piotra, i będziemy pamiętać o was w naszej modlitwie różańcowej tutaj na Różańcu na żywo na kanale. I to też jest dla mnie taka lekcja, żeby nie być opieszałym w relacjach z innymi. Ja mam jakiś problem, na pewno mam jakiś problem z budowaniem relacji, ale to no, na inne spotkanie temat. W każdym razie no nie odpisałem księdzu Piotrowi na WhatsAppie przez te ponad 2 miesiące i już tego nie zrobię, bo nie będę miał takiej możliwości. Teraz mamy przyjaciela w niebie, bo wierzę, że ksiądz Piotr wstawia się za nami, jest takim naszym orędownikiem, takim naszym cichym patronem, to znaczy patronem naszego kanału już w niebie. Wielu, wielu z was go kojarzyło, nie tylko z kanału, ale też z Medjugorie, bo ksiądz Piotr był Kapłanem na wzór serca Chrystusowego, który prowadzony był przez Maryję, przez Niepokalaną i pozwalał, aby to ona go prowadziła jako matka Kościoła. Był rozmiłowany w Kościele. I wam jeszcze raz powtórzę, że te rozmowy, które prowadziliśmy na WhatsAppie, one nigdy nie dotyczyły, bo ksiądz Piotr tego nie chciał, jego choroby, chociaż czasami trudno mu było pisać i bardzo często zdrowie mu na to nie pozwalało, ale znajdował w sobie siły, żeby mówić, żeby dawać świadectwo, żeby służyć innym, żeby przede wszystkim z innymi być. Chciał rozmawiać o Kościele, ponieważ był do końca swoich dni przede wszystkim kapłanem, a nie chorym, to znaczy rzeczywiście był kapłanem na wzór Chrystusa, na wzór Najświętszego Serca Jezusowego, który tak jak Jan poszedł za Chrystusem drogą krzyżową, idąc za Maryją i będąc ukrytym w jej niepokalanym sercu. Księże Piotrze, bardzo Ci serdecznie dziękujemy za Twoje świadectwo wiary, za Twoje świadectwo zaufania, zawierzenia na wzór ojca Dolindo Ruotolo na pewno, bo i przecież ojciec Dolindo Ruotolo był Ci bardzo bliski. Dziękujemy Ci za Twoje świadectwo cierpienia, które łączyłeś z krzyżem Chrystusa i zostajesz w naszych sercach do końca naszych dni, no bo Ty już jesteś po tamtej stronie. Dziś tam przeszedłeś, kiedy my zaczynaliśmy różaniec o godzinie 7 rano, a pamiętacie, że przecież zawsze się modliliśmy w intencjach księdza Piotra, prosząc o zdrowie i o wypełnienie się woli Bożej w jego życiu. No to ty właśnie wtedy, kiedy my zaczynaliśmy rano różaniec, przechodziłeś stąd do nieba, bo jestem tego pewien, jestem o tym głęboko w sercu przekonany, że jesteś w niebie i tak jak uwielbiałeś stare, dobre małżeństwo, tak dziś śpiewasz wraz z aniołami, być może i te piosenki starego, dobrego małżeństwa, które były o aniołach, o zielonych aniołach z Bieszczad. No a my jesteśmy wciąż w drodze i prosimy Cię, żebyś nie zapomniał o nas, a my też będziemy o Tobie pamiętać, Piotrze. Do zobaczenia najwcześniej w niebie. Tu mi przychodzi zawsze w takich trudnych sytuacjach, sytuacjach dotyczących śmierci, zawsze sięgam sobie po jakieś takie wsparcie, po Słowo Boże, ale też po coś takiego, co jest związane z doświadczeniem obecności Boga i doświadczeniem życia wiecznego, doświadczeniem śmierci, doświadczeniem czyśćca, doświadczeniem nieba.
Oby naszym doświadczeniem nigdy nie stało się piekło. I dziś również sięgnąłem sobie do książki Kiedy umrę, chcę iść do nieba. Pamiętacie tę bardzo grubą książkę, ponad 400 stron, wydaną pod patronatem naszego, waszego kanału. Tu są świadectwa osób, które miały doświadczenie z pogranicza śmierci. Osoby, które miały wizję czyśćca, nieba, piekła, które przeżyły śmierć kliniczną. Jest tych opowieści, tych świadectw bardzo dużo. Są one zebrane przez księdza Tadeusza Doyla, który zawsze takie świadectwo komentuje od strony nauki Kościoła katolickiego, a nauka Kościoła katolickiego księdzu Piotrowi Sofijowi też nie była obojętna i bardzo, bardzo głęboko był, czy bardzo w centrum Kościoła osadził swoje serce wraz z Maryją, Matką Kościoła, będąc kapłanem Chrystusa i posługując w Kościele i do końca będąc przede wszystkim kapłanem, który doświadczał cierpienia. I tutaj w tej książce, Kiedy umrę, chcę iść do nieba, to jest jedna z moich ulubionych książek ze sklepiku naszego mocwsłabości.pl. Jest takie świadectwo, ja wam nie chcę go całego czytać, bo te świadectwa tutaj są dość długie, chociaż jest ich bardzo dużo. Jest na przykład świadectwo małej dziewczynki, która widziała niebo, ale jest też takie świadectwo zatytułowane Byle jaki ksiądz. Od razu dodajmy, że nikt z nas w oczach Boga nie jest byle jaki. Jeżeli żyjesz w grzechu, to szatan będzie chciał ci wmówić, że jesteś byle jaki, ale nie jesteś byle jaki. Ponieważ kiedy żyjesz w grzechu, to jest z tobą Chrystus ukrzyżowany. Kiedy żyjesz w stanie łaski uświęcającej, to jest z tobą Chrystus zmartwychwstały. Zawsze jest z nami Chrystus. I te fragmenty tego świadectwa chcę wam przeczytać kapłana, który przeżył śmierć kliniczną i który nawrócił się właśnie pod wpływem doświadczenia tego, że życie wieczne istnieje. Bo oto 18 października 1985 roku ksiądz Steven miał czołowe zderzenie z ciężarówką, kiedy wracał z odwiedzin u innego księdza do swojej parafii w Kansas. Siła uderzenia wyrzuciła go z samochodu, doznał poważnego urazu głowy. Miał zerwaną skórę z prawej strony i odsłonięty fragment mózgu. Jak twierdzi, po wypadku był mniej więcej nieprzytomny. To są jego słowa, mniej więcej nieprzytomny. Nie wiedział po prostu, co się z nim dzieje. Nawet nie wiedział, kiedy odzyskał przytomność i tym bardziej nie wiedział, kiedy ją stracił. Dzięki Bogu w aucie jadącym tuż za nim siedziała doświadczona pielęgniarka, która była niepraktykującą katoliczką. To też jest dla nas taki dowód, żebyśmy nikogo nie oceniali, żebyśmy niczyich serc, także swoich, nie oceniali. Usiłowała szeptać mu do ucha modlitwę Zdrowaś Maryjo, ale nie znała wszystkich słów. Zobaczcie, pielęgniarka, niepraktykująca katoliczka widzi, że No, umiera na jej rękach kapłan i chociaż jest niepraktykującą katoliczką, to jednak przypomina sobie modlitwę, żeby być z kapłanem w tym trudnym dla niego, bardzo trudnym momencie. Pod jej wpływem ksiądz Steven zaczął w głębi ducha raz za razem powtarzać tę modlitwę, choć był nieprzytomny. Pielęgniarka od razu rozpoznała, że miał złamany drugi kręg szyjny. Potocznie taki uraz nazywa się złamaniem wisielczym, ponieważ doznają go skazańcy na szubienicy, zanim się uduszą. Ksiądz Steven umarłby, gdyby spróbował ruszyć lub przekręcić swoją głowę. Na szczęście zauważyła to, więc przeniesiono go bardzo ostrożnie. Najpierw trafił do małego lokalnego szpitala, skąd helikopter zabrał go do większego ośrodka w innej części Kansas. Przez cały czas ksiądz był nieprzytomny. Jego przyjaciołom powiedziano, że miał 15% na przeżycie. 15%. Tamtej nocy we wszystkich chrześcijańskich kościołach w jego parafii zorganizowano czuwanie modlitewne w intencji uzdrowienia. Szczęśliwie doszedł do siebie w rekordowym czasie, bo już 2 grudnia 1985 roku, a wypadek był 18 października. I wypuszczono go ze szpitala. Ksiądz Steven mówi: wciąż miałem na głowie aureolę, to znaczy metalową klamrę przytwierdzoną dookoła czaszki, by uniemożliwić ruchy głowy. Klamrę zdjęto mi dopiero w kwietniu. I tu jest całe świadectwo księdza Stevena. Natomiast ja chcę wam przeczytać te fragmenty już z końcowej części tegoż. Po doświadczeniu śmierci kapłaństwo księdza Stevena również zostało przemienione. I ksiądz Steven tak mówił: przed wypadkiem nie miałem problemu ani z odprawianiem mszy, ani z jej opuszczaniem. Żadnego. Nie byłem księdzem dla niego, nie byłem przygotowany, by cierpieć dla niego. Byłem księdzem dla siebie samego i zawsze uciekałem od krzyża, zawsze. Odkryłem wtedy, że jeśli uciekamy od krzyża, nieustannie czeka na nas jeszcze większy krzyż. Krzyż nie jest czymś długotrwałym ani wiecznym, a Jezus zawsze robi wszystko, co w Jego mocy, by jarzmo wydawało się słodkie, ale przez tamte 12 lat byłem tchórzem pozbawionym życia duchowego. W seminarium słabo rozwijałem swą duchowość. Pewien kapłan powiedział mi kiedyś: to życie jest pełne poświęceń, pokochaj je albo nie bądź księdzem. Łamałem też przykazania. Moje życie kapłańskie było jak lukrowa polewa na cieście. Ciasto było zgniłe, ale polewa gorzka.
Przez te 12 lat tylko udawałem księdza. Przykro mi to mówić, ale nie byłem księdzem. Zawsze potrzebowałem zapewnień, że to, co robiłem, moje homilie i to, jak sobie radziłem, było właściwe. To podnosiło mnie na duchu. Gdy cierpiałem, szukałem różnych sposobów ukojenia. Księża również podlegają przykazaniom. I teraz bardzo mocne słowa skierowane przez księdza Stevena do kapłanów, ale myślę również do każdego z nas. Moją misją jest powiedzieć wam, powiedzieć księżom, że piekło istnieje i jesteście również i wy, kapłani, na nie narażeni. Ale istnieje również Boże miłosierdzie, Jego miłość przewyższa sprawiedliwość. Księżom mówię, bądźcie kapłanami w służbie Panu Jezusowi Chrystusowi, bądźcie kapłanami modlitwy. Jeśli modlitwa płynie, życie kapłańskie płynie wraz z nią. Nie bójcie się mówić, jak jest, jak widzimy pewne sprawy, jak je Bóg widzi. Mówcie to, co należy. Nie będziecie przez to popularni. Ale wymaga tego bycie Jego, czyli Jezusa, wyznawcą. On nigdy nie obiecywał, że idąc za Nim będziemy popularni. Obiecywał tylko krzyż. Krzyż ten da się udźwignąć, ponieważ On jest z nami, a dzięki Jego Najświętszej Matce brzemię staje się lżejsze. Pozwólcie, że to powiem. Ksiądz bez modlitwy jest martwy. Ksiądz bez Najświętszego Sakramentu jest martwy. Ksiądz bez Najświętszej Matki jest martwy. Odebrałem lekcję, ale by to zrobić, musiałem złamać kark i zaryzykować wiecznym potępieniem, bo dopiero wtedy Bóg przyciągnął moją uwagę. Ale przeszedłbym przez to jeszcze wiele razy, by znaleźć się tu, gdzie jestem teraz. Za żadne skarby nie chciałbym wrócić tam, gdzie byłem wcześniej. Nigdy. Przed wypadkiem wiedziałem, że tkwię w grzechu śmiertelnym. W tamtym czasie było mi to obojętne. Regularnie korzystałem ze spowiedzi, ale nie podchodziłem do niej właściwie. Nie zamierzałem jednak zmieniać swojego życia. Korzystałem z tego sakramentu, jakby to było ubezpieczenie od pożaru. Mowa o spowiedzi. Zastanawiam się, ile z moich spowiedzi w ogóle było ważnych, ponieważ nie postanowiłem i nie postanawiałem wtedy żadnej poprawy. Żałowałem za swoje grzechy, ale smutek, który odczuwałem, nie miał religijnego charakteru. W tym momencie wypadku wcale mnie to nie obchodziło. Pewne rzeczy brałem za pewnik i przyjąłem błędne założenia. Na przykład, że mam jeszcze czas, tak mi się wydawało.
Że mam czas, że się później nawrócę. Bóg dał mi jasno do zrozumienia, mówiąc w moim sercu: nie ma czasu, Steven. I dzisiejsza śmierć księdza Piotra jest jakby dowodem na to, że nie ma czasu i że tak naprawdę ten czas, który możemy wykorzystać, to jest ta teraźniejszość, która według filozofii poznania trwa 3-4 sekundy. Przeszłość zawierzamy Bożemu miłosierdziu, przyszłość oddajemy Bożej opatrzności. Bóg przedstawił się Mojżeszowi jako ten, który jest. Bóg działa w tym, co jest teraz, co się dzieje teraz. Teraz, kiedy oglądasz ten materiał, właśnie teraz się liczy. I te słowa, które przed chwilą powiedziałem, już są przeszłością, już ich nie zmienisz. I te chwile, które dziś przeżyliśmy, już ich nie zmienimy. I pozostanie w nich taka jakość duchowa, jaka została przez nasze serce zaangażowana. Jakoś tak już chyba brakuje mi słów, żeby cokolwiek więcej mówić. Zebrałem trochę zdjęć księdza Piotra z telefonu, które mi przesyłał na WhatsAppie, czy też Justyna, jego siostra. Zamieszczę pod koniec filmu. Pogrzeb księdza Piotra jest w piątek 13 września. Też informację za chwilę wam pokażę tutaj na ekranach waszych. Wszystkiego błogosławionego wam życzę. Do zobaczenia najpóźniej w niebie z księdzem Piotrem, z Piotrem. Do zobaczenia najwcześniej w niebie. Śpieszmy się kochać ludzi, jak to mawiał ksiądz Jan Twardowski, tak szybko odchodzą. No właśnie, księdza Jana Twardowskiego już też od dawna z nami nie ma. Szczęść Boże.